In destra 4 meno e sinistra 5 tieni, occhio. 5 tieni e ritarda destra 5 a fine rail, basta. Basta.
No, Robert.
Fermati, fermati.
Porco Dio che mino.
6 luty 2011, Ronde di Andora. Piąty kilometr pierwszego odcinka specjalnego Valmerula, około godziny 8:30. Robert Kubica wpada w uszkodzoną barierkę w jednym z najwęższych punktów na całym OS-ie. To zdarzenie z tego nieszczęsnego rajdu kojarzą wszyscy kibice polskiego motorsportu. Czas nagle się zatrzymał, życie jakby straciło swój rytm, a wszyscy czekali tylko na jedną informację. Czy Robert Kubica żyje? Choć pojawiały się również pytania dotyczące powrotu do ścigania, w tamtym momencie najważniejszy był stan zdrowia Polaka. Pomimo utraty wielu litrów krwi, licznych złamań, przede wszystkim prawej ręki, Kubica oszukał kostuchę i wrócił do świata żywych, rozpoczynając w ten sposób żmudną rehabilitację i powrót do motorsportu. W 2019 roku zostaje on ukoronowany podpisaniem kontraktu z zespołem Williams Racing, szorującym po dnie tabeli. Ech, gdyby nie ten nieszczęsny wypadek. No właśnie, co by było gdyby? Jako Polacy uwielbiamy urządzać gdybologię, a w przypadku Roberta Kubicy i całej Formuły 1 w 2011 roku aż chce się zadać pytanie, co by było gdyby Robert Kubica nie wystartował w Ronde di Andora? A pamiętajmy, że był o krok od tego, aby w ostatnim momencie wycofać się z udziału w tym rajdzie. Zainteresowani? No to zapraszam na odcinek.
I mean, it's always if, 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 right? If my mom had balls, she would be my dad.
Zacząć musimy oczywiście od 2011 roku, jednak nim rozpoczniemy, na szybko nakreślę dwie zasady. Po pierwsze, mówimy tylko i wyłącznie o ruchach na rynku transferowym. Nie będę urządzał tutaj gdybologii na zasadzie, jak w tym wszystkim odnalazłby się Robert Kubica, czy walczyłby o Mistrzostwo Świata, jak w ogóle jego obecność wpłynęłaby na losy mistrzostw. Chociaż chce się aż krzyknąć, tak, Robert w Lotusie E20 walczyłby o Mistrzostwo Świata. I po drugie, jeżeli nie wspominam jakiegoś zespołu, to znaczy, że względem rzeczywistości nie zaszły w nim żadne zmiany. Generalnie w latach 2011-2013 sytuacja nie uległaby jakiejś diametralnej zmianie. Liczymy oczywiście, że Robert faktycznie trafia do Ferrari, ale dopiero na rok 2013. Podkreślam to dlatego, że w czerwcu 2010 roku Felipe Massa podpisał ze stajnią z Maranello kontrakt do końca 2012 roku.
Liczymy również, że Robert Kubica podpisał co najmniej dwuletni kontrakt z Ferrari, bo rzadko, a wręcz chyba nigdy nie zdarzyło się, aby Włosi podpisali nowego kierowcę tylko na jeden rok. Oczywiście była opcja wcześniejszego zwolnienia Brazylijczyka, który nawet sobie na to zasłużył, ale uznajmy, że jednak dopełnia pierwotny kontrakt. W 2011 i 2012 oczywiście Kubica jeździ dla zespołu Lotus Renault i jest partnerem zespołowym najpierw Witalija Pietrowa, a następnie Romain Grosjean. Jako iż jeździ u boku Pietrowa, w stajni z Enstone nie mamy najpierw Nicka Heidfelda, a następnie Bruno Senny. I tu pojawia się już pierwsza zmiana, bo jako iż Kubica jest w Lotusie w 2012 roku, to nie trafia tam Kimi Raikkonen. Finn ląduje w Williamsie. Pod koniec 2011 roku Raikkonen wybrał przecież Lotusa kosztem stajni z Grove, bo miał taką możliwość. W naszym scenariuszu jej nie ma, a Romain, choć nie był już juniorem stajni z Enstone, dostaje od nich szansę. I tak, wiem, że podpisanie Kimiego ogłoszono przed Grosjeanem, ale uważam, że w tej sytuacji to Francuz trafiłby do Lotusa. Tym samym z układanki wypada nam Senna i na dobrą sprawę jedynymi zmianami na rok 2012 są Robert w Lotusie i Kimi w Williamsie. Co by nas czekało w 2013 roku? To już nie jest tak łatwe do przewidzenia. No dobra, poza tym, że Robert idzie do Ferrari. Co się dzieje z Massą i Raikkonenem? To, że Kimi byłby szybszy od Senny w Williamsie, nie pozostawia dla mnie wątpliwości. Pewnie byłby lepszy i od Pastora Maldonado, który kwalifikacyjnie miał świetny rok. Wątpliwości budzi we mnie natomiast potencjalna długość kontraktu Kimiego ze stajnią z Grove. W rzeczywistości bowiem Raikkonen podpisał dwuletnią umowę z Lotusem. Czy z Williamsem zrobiłby to samo? Skoro po sezonie 2011 poszedł na taki układ ze stajnią z Enstone, to jest to prawdopodobne. Ale co w takim razie z drugim fotelem w Lotusie i Sauberze? Nim pod koniec 2012 roku ogłoszono przedłużenie kontraktu z Grosjeanem, potencjalnym transferem Lotusa był Kamui Kobayashi, który przegrał z Sergio Perezem, swoim kolegą zespołowym z Saubera, o ledwie 6 punktów. Jego przejście w tej sytuacji wydaje się całkiem realne, zaś co się tyczy Felipe Massy, moim zdaniem Brazylijczyk wróciłby do Saubera i dostałby kontrakt kosztem Estebana Gutierreza. Reszta pozostałaby bez zmian, a więc Hamilton idzie do Mercedesa, a Perez, pozbawiony jakichkolwiek szans na szybki awans do Ferrari, zdecydowałby się tym bardziej na McLarena. I teraz zacznie się robić naprawdę ciekawie, bo jako że Robert dopiero co podpisał kontrakt z Ferrari, siłą rzeczy na rok 2014 układ Kubica-Alonso został utrzymany. Co w takim razie dzieje się z Kimim Raikkonenem? Możecie uznać, że odleciałem za daleko, ale w tej układance Finn trafia do Red Bulla. Nawet pomimo fatalnej kampanii 2013 w wykonaniu Williamsa, duet Raikkonen-Vettel gwarantowałby spokój czerwonym bykom. Poza tym, czy po sezonach 2012-2013 ktoś z Was realnie postawiłby na Daniela Ricciardo, Moim zdaniem Australijczyk pokazał za mało w Toro Rosso, aby już na 2014 rok zastąpić swojego rodaka Marka Webbera. Nie uważam również, by wystarczająco dużo pokazał Jean-Eric Vergne, który pożegnałby się z Formułą 1. Lotus raczej by po niego nie sięgnął, a jedno miejsce w Toro Rosso i tak musiało zostać zwolnione. Daniel Kwiat po tytule w GP3 był zbyt dużą możliwością dla Red Bulla, by pozostawiać go w seriach juniorskich na jeszcze jeden rok. Kierowca z Ufy od razu był szybki w niemal każdej serii juniorskiej, w której się pojawił, co przypieczętował mistrzostwem GP3. A co w takim razie stałoby się z Williamsem? Szansę na debiut wreszcie otrzymałby Valtteri Bottas, u boku którego jeździłby Paul Di Resta. Pomimo upływu lat nie potrafię zrozumieć, jak po naprawdę bardzo udanym sezonie 2013 Szkot stracił miejsce w F1. Di Resta znokautował wtedy w Force India Adriana Sutila, a mimo to nikt nie zdecydował się podpisać go na kolejny sezon. Co zaś tyczy się Saubera, uważam, że Massa zachowałby fotel, a u jego boku jeździłby Pastor Maldonado. Wsparcie PDVSA zrobiłoby swoje. U boku Marcusa Ericssona w Caterhamie z kolei jeździłby Robin Frijns, który miał naprawdę udaną karierę juniorską. W 2012 roku wygrał World Series by Renault, a tytuł zdobył w debiucie, pokonując w bezpośrednim starciu Gilles Bianchiego. Dla uporządkowania wszystkich ruchów transferowych przedstawiam Wam układ zespołów w naszej alternatywnej rzeczywistości. My tak naprawdę dopiero zaczynamy zabawę, a już teraz widać kilka różnic gołym okiem. Uważam jednak, że po sezonie 2014 te różnice będą zaczynać się zacierać. Tak jak to było w rzeczywistości, na sezon 2015 Sebastian Vettel zmienia Red Bulla na Ferrari. Mimo wszystko uważam, że nawet obecność Raikkonena nic by tutaj nie zmieniła, pomimo tego, że panowie byli swoimi bliskimi przyjaciółmi. Transfer Vettela do Ferrari musiał się ziścić, on po prostu za bardzo o tym marzył. To oczywiście zmusiłoby do transferu Fernando Alonso, który tak jak w rzeczywistości zamieniłby Ferrari na McLarena, do którego dołączała Honda. Mimo iż Vergne mówił w wywiadzie w 2014 roku, że odejście Seba było szokiem dla wszystkich osób w stajni z Milton Keynes, uważam, że i tak miałoby miejsce, nawet pomimo Kimiego u swojego boku w Red Bullu w naszej rzeczywistości. Iceman w szeregach Czerwonych Byków pozostałby na jeszcze jeden rok, a na awans po 3 latach wreszcie zasłużył Daniel Ricciardo. To by jednak oznaczało, że w Toro Rosso w 2015 roku jeździliby Daniel Kwiat i Max Verstappen. Swoją drogą zdajecie sobie sprawę, że w rzeczywistości Seb przyspieszył awans Sainza do F1? Hiszpan pierwotnie nie miał startować w stajni z Faenzy w 2015 roku. Bo wiecie, transfer Vettela do Ferrari musiał się ziścić, szczególnie po takim sezonie 2014 w wykonaniu Red Bulla.
Podobnie jak ruch Fernando Alonso do McLarena. W tym wszystkim pozostaje tylko pytanie, czy Robert Kubica zachowałby miejsce w Ferrari. Gdyby nie wypadek Bianchiego na Suzuce, szanse byłyby mniejsze, ale nawet w alternatywnej rzeczywistości nie zmienię tego biegu wydarzeń. Przywrócenie Gillesa do żywych moim zdaniem jest przesadą i byłoby po prostu zachowaniem nie na miejscu. Powracając do kolejnych ruchów, po sezonie 2014 z Lotusa odchodzi Kamui Kobayashi, a pieniądze Pastora Maldonado wreszcie robią swoje i Wenezuelczyk trafia do stajni z Enstone, ale tylko z rocznym kontraktem. Żeby była jasność, nie robię tego na siłę, by przywrócić rzeczywisty bieg wydarzeń. Uważam po prostu, że niektóre zdarzenia musiały mieć miejsce, a Lotus wtedy bardzo mocno potrzebował pieniędzy. Kto zastąpiłby Maldonado w Sauberze? Tutaj bez większych niespodzianek uważam, że byłby to Felipe Nasr. Jak więc widzicie, względem rzeczywistości nasz rok 2015 nie różniłby się w dużym stopniu. I na dobrą sprawę podobnie byłoby w 2016 roku. Do Red Bulla kosztem Raikkonena trafia Max Verstappen. Kwiat z kolei, tak jak w rzeczywistości, spędziłby sezon u boku Carlosa Sainza. Co w takim razie z Raikkonenem? To jest bardzo dobre pytanie, bo możliwości za dużo nie ma. W Ferrari mamy przecież Roberta Kubicę i Sebastiana Vettela. I w takim razie wydaje mi się, że Finn trafiłby do Saubera. Tak jest, już na 2016 rok. No dobra, ale co w takim razie z Felipe Massą? Williams? No jak? Przecież tam mamy Paula Di Restę i Valtteriego Bottasa. Uważam, że Massa na koniec kariery przeszedłby do Renault, gdzie jeździłby u boku Joliona Palmera. To oznacza koniec dla Maldonado i opóźniony względem rzeczywistości powrót Magnussena do F1. Do zmian, moim zdaniem, nie doszłoby w Haasie, Force Indii ani Manorze. No i oczywiście w Mercedesie. Ale na rok 2017 Rosberga już w stawce nie mamy. Tylko że nic by się nie zmieniło. Bottas trafiłby do Mercedesa, u boku Di Resty w Williamsie jeździłby Lance Stroll, a w Renault doszłoby do zmiany na jednym fotelu. Bo u boku Hülkenberga jeździłby Daniil Kwiat. Rosjanin po 3 latach spędzonych w Toro Rosso w końcu straciłby cierpliwość i nadzieję na awans do Red Bulla. Sainza w stajni z Faenzy uzupełnia Pierre Gasly, a w Sauberze z kolei, u boku Raikkonena, tak jak w rzeczywistości, jeździłby Pascal Wehrlein. Długo zastanawiałem się nad zmianami względem rzeczywistości, jednak timing ogłoszenia emerytury przez Nico Rosberga i odpowiednio wczesne wytransferowanie Nico Hülkenberga przez Renault powoduje, że dużo nie mogło się po prostu wtedy zmienić. Ale spokojnie. Jeszcze będzie ciekawie na tym rynku transferowym. Niestety nie w 2018 roku, bo tak jak po 2016 cierpliwość stracił Kwiat, tak po 2017 stracił ją Sainz, który idzie do Williamsa. Za Paula Di Restę, co tym samym oznacza koniec Szkota w F1. Kto w takim razie uzupełnił Pierre'a Gasly'ego w Toro Rosso? Red Bull i tak miał wtedy olbrzymi ból głowy, bo wsadził tam Brendona Hartleya.
I o zgrozo, ja tego nie zmienię, bo tam nie ma kogo wsadzić. Dan Ticktum? No proszę was. Młody Niko Kari? Była to jakaś opcja, ale wciąż był za wolny. A może 18-letni Richard Verschoor? Bądźmy poważni. Red Bull miał wtedy ogromny problem z osadzeniem drugiego miejsca w Toro Rosso i Brendon Hartley na dobrą sprawę wydawał się jedynym kandydatem. Na rynku zrobiłoby się ciekawie rok później. Po 6 sezonach Robert Kubica mówi basta i odchodzi z Ferrari do obiecującego projektu, jakim jest Renault. Uznajcie mnie za szaleńca, ale ja mówię poważnie. Fabryczny zespół, który z roku na rok zdobywa coraz więcej punktów i kończy sezon na czwartym miejscu w generalce. To naprawdę był obiecujący projekt. Williams wtedy nie rokował, a Mercedes był zajęty, nie mówiąc o Red Bullu. Miejsce po Robercie w Maranello wypełnia oczywiście Charles Leclerc, a w Sauberze mamy Antonio Giovinazziego i Kimiego Raikkonena. Tutaj bez zmian, podobnie jak w całej rodzinie Red Bulla. A więc tak, Kwiat wraca do Toro Rosso. Zmiana nastąpi za to w McLarenie, bo u boku Lando Norrisa ścigać będzie się Daniel Ricciardo. W naszej rzeczywistości skład również zachowuje Williams, bo choć zdaje sobie sprawę ze swej beznadziejnej sytuacji, Sainz nie może odejść, bo po prostu nie ma gdzie. Na rok 2020 trafia już do Renault, by jeździć u boku Kubicy. To jednak dopiero początek burzliwego okresu w karierze Sainza, ale nie uprzedzajmy faktów. Na emeryturę już po 2019 roku decyduje się Kimi Raikkonen, zwalniając tym samym miejsce u boku Giovinazziego. Ono zostaje wypełnione doświadczonym kierowcą w postaci Nico Hülkenberga. Tak, były szanse, że Nico trafi do Alfy. Co prawda za Giovinazziego, ale to tylko szczegół. I to tak naprawdę wszystkie zmiany, które zaszłyby w 2019 roku. Prawdziwa rewolucja miałaby miejsce w sezonie 2021. Sainz wreszcie dostaje szansę w Red Bullu, zaś do Ferrari idzie Sergio Perez. Tak, wiem, gigantyczna zmiana. Do stajni z Enstone wchodzi za to, tak jak w rzeczywistości, Fernando Alonso, z kolei do Williamsa wciśnięty zostaje drugi junior Mercedesa, Esteban Ocon, który jeździ u boku George'a Russella. Bez zmian względem realnego świata pozostaje Mercedes, Haas i już wtedy Aston Martin. W 2022 nie będzie za to dużo zmian. Największą na dobrą sprawę będzie brak awansu do F1 Guan Yu Zhou, bo u boku Valtteriego Bottasa ścigać będzie się Callum Ilott. Ja naprawdę nie potrafię zrozumieć, jak ten gość nie dostał chociaż szansy w Formule 1. Bez zmian pozostaną za to inne czołowe zespoły, ale to tylko na 2022 rok. No i oczywiście w Williamsie zostaje Ocon, do którego dołącza Albon, ale to był taki rok przejściowy. Dlatego, że od 2023 roku zmienia się sytuacja w Alpine. Odchodzi zarówno Kubica, jak i Alonso, a ich miejsca zajmują Pierre Gasly i Oscar Piastri. A to dlatego, że do McLarena idzie Kubica, a Alonso ląduje w Astonie za Sebastiana Vettela. Nico Hülkenberg z kolei po roku przerwy, tak jak w rzeczywistości, uzupełnia w Haasie Kevina Magnussena, za to w Williamsie mamy Ocona oraz Albona. Reszta pozostaje bez zmian. I na dobrą sprawę to tyle. W mojej układance nie ma miejsca na debiut Logana Sargenta, Franco Colapinto, przynajmniej na razie, i Jacka Doohana, ale reszta pozostaje póki co bez zmian. Być może nieco pofantazjowałem najpierw z powrotem Roberta do Renault, a potem z transferem do McLarena, ale uważam, że byłby to całkiem realny scenariusz. Szczególnie, że po 2025 Robert prawdopodobnie zakończyłby karierę w F1, o ile nie wcześniej. Nim zakończymy odcinek, jeszcze jedna sprawa. Dlaczego założyłem, że Felipe Massa utrzymuje swój fotel na 2012 rok? Dlatego, aby był ciekawszy materiał. Bo gdyby Robert wszedł za Massę do Ferrari na 2012, to ten prawdopodobnie poszedłby do Williamsa, a w Lotusie mielibyśmy Raikkonena. I do 2014 roku nic by się po prostu nie zmieniło. A chyba nie o to chodziło w tym odcinku.